Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z odnowieniem tematu, jakim jest depilacja IPL w domu. Dokładnie ten odcinek nagrałam rok temu i wtedy Wam opowiadałam o urządzeniu i przedstawiałam jakby, na czym polega zabieg. Wszystkie takie, wiecie, podstawowe informacje. A dzisiaj też chcę Wam opowiedzieć o tym, jakie uzyskałam efekty, czy jestem zadowolona, czy polecam. Także zapraszam na dalszą część filmu. Może zanim na nowo przedstawię Wam urządzenie i opowiem coś więcej o nim, to sobie przybliżymy temat samego tego procesu, na czym polega ta depilacja IPL, mianowicie na zahamowaniu odrastania włosków. I to urządzenie generuje takie specjalne impulsy światła, które mają uśpić nasze cebulki. Oczywiście, no nic się nie dzieje samo. Tutaj systematyczność, regularność jest kluczem do sukcesu, czyli musimy się stosować do zaleceń producenta, czyli taki zabieg wykonujemy w seriach, w określonych odstępach czasu i jeżeli faktycznie będziemy się tego trzymać, no to później tak naprawdę możemy mieć na pół roku spokój od owłosienia i tylko ponawiać ten proces właśnie co jakiś tam czas. Wiecie, najpierw może być to co 2 miesiące, 3, później pół roku. Wszystko zależy od tego, jak Wasza skóra zareaguje. Każdy z nas jest inny, to też trzeba mieć na uwadze. Warto również podkreślić, że depilacja IPL to nie jest laser, więc no myślę, że trzeba <laughs> mieć to po prostu na uwadze, bo często ludzie to mylą. Niestety. Ja pracując jako kosmetolog faktycznie spotykam się z tym, że panie wrzucają wszystko do jednego worka. No, jeżeli się tym nie interesujemy, to faktycznie czasem nie potrafimy odróżnić, co jest co, więc tutaj podkreślam, nie jest to laser i depilacja IPL jest w 100% bezbolesna. Zaraz Wam opowiem, jakie były też moje odczucia. Natomiast jeszcze z takich ważnych informacji, to na cały przebieg tego zabiegu mają wpływ fazy wzrostu włosa i my nie jesteśmy w stanie określić, w jakiej aktualnie jesteśmy. Dlatego też ten efekt u jednych będzie szybszy, bo trafi sobie na tą dobrą fazę, a u drugiej osoby będzie to po prostu wymagało więcej serii. Jeżeli chodzi jeszcze o te fazy, to mamy 3. Anagen, faza wzrostu, katagen, faza zaniku oraz telogen, faza wypadania. Także no tutaj jak widzicie, po prostu trzeba być cierpliwym, a efekty, wierzcie mi, przyjdą i gwarantuję Wam to, no chyba że naprawdę byłyby włoski oporne, ale to wtedy po prostu wymagają więcej serii. Może teraz coś więcej o urządzeniu.
Jest to dokładnie to samo, które pokazywałam Wam rok temu, czyli firma Skinlovers. Ja mam już nie jedno urządzenie od nich i naprawdę bardzo, bardzo lubię. Teraz tak, jak to wygląda w środku, więc tutaj cały zestaw prezentuje się następująco. Mamy nasz depilator, poradnik, o którym Wam chyba mówiłam, albo nie wiem czy mówiłam, natomiast jeżeli nie mówiłam, to jeszcze chwilka na jego temat. Jest to poradnik, w którym znajdziecie informacje wszystkie tak naprawdę, co musicie zrobić, jak to będzie wyglądało i też co jest ważne, czekajcie, znajdę to, bo tutaj dokładnie opisana jest, jaka intensywność powinna być dobrana do jakiego koloru włosków, także to naprawdę ułatwia sprawę. Zaraz na temat depilatora, ale w zestawie macie też maszynkę jednorazową do golenia, ładowarkę i jeszcze tutaj pod spodem są okulary, o których nie można zapominać. I w trakcie zabiegu musicie mieć je założone, żeby chronić oczy. A teraz przejdźmy do depilatora. Bardzo podoba mi się jego wygląd i to samo mówiłam dokładnie rok temu, że jest taki poręczny, to na pewno kobiecy, minimalistyczny, no bardzo mi się podoba. Tutaj jest właśnie ten cały ekranik, którym sobie wykonujemy zabieg, gdzie są emitowane właśnie te impulsy światła. Tutaj przycisk, naprawdę nie ma nic skomplikowanego. Z drugiej strony jest wejście na ładowarkę, biało-złote, no przepiękne jest. Możemy używać go do twarzy, ciała, no gdzie chcemy <laughs> tak naprawdę. Brwi, wąsik, pachy, bikini, nogi, brzuch, plecy, no nie wiem, na co macie ochotę, to możecie sobie go używać, tylko pamiętając o tym, że tutaj do każdego włoska koloru trzeba dobrać tą intensywność. Więc czasem jest tak, że na ciele mamy różnego rodzaju kolory włosów, gdzieniegdzie są bardziej ciemniejsze i takie twardsze, w innych miejscach są jasne i miękkie, więc zwracajcie na to uwagę, bo no po prostu, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Ten depilator ma 5 trybów intensywności i tak jak mówiłam, w poradniku znajdziecie wszystkie informacje, jaki poziom do jakiego koloru włosków. Co jest jeszcze ważne, to na pewno w sumie najważniejsze chyba z tego wszystkiego, to próba uczuleniowa. Tego kroku absolutnie nie możecie pominąć, bo myślę, że większość osób nie będzie miało żadnych problemów i jakby skóra w ogóle nie zareaguje, ale znajdzie się taka osoba jedna na ileś, u której pojawi się po prostu nadwrażliwość i wtedy skóra się zaczerwienia, może spuchnąć. Pomyślcie sobie, że gdybyście zrobili za pierwszym razem po prostu na całe ciało i drugi dzień mógłby wyglądać naprawdę nieciekawie.
No to no nie, ja sobie w ogóle tego nie wyobrażam, więc ja podkreślam, że to jest najważniejszy krok, czyli bierzemy sobie jakieś miejsce na ciele, nie wiem, nawet tutaj na ręce i robimy sobie tą próbę uczuleniową 48 godzin przed przystąpieniem do całego procesu. Pamiętajcie, że najpierw musimy ogolić skórę, a dopiero później wykonujemy depilację. Jeżeli po 48 godzinach w ogóle nie będzie żadnej reakcji skóry, żadnego zaczerwienienia, opuchnięcia, to spokojnie, bez żadnego problemu możecie przejść do wykonywania zabiegu na całe ciało bądź na te obszary, na które macie ochotę. I tak jak Wam mówiłam, w trakcie zabiegu nic nie boli, ale jest jedno ale. Jeżeli dacie sobie zbyt dużą intensywność i czujecie takie lekkie pieczenie, to to jest dla Was sygnał, że trzeba tą intensywność zmniejszyć, bo no, zabieg ma być komfortowy, bezpieczny i bezbolesny, także tutaj nie może być takich odczuć na pewno. Ja oczywiście wszystko robiłam wedle wskazówek, czyli najpierw próba uczuleniowa, w sensie ogolenie skóry, próba uczuleniowa, a następnie po 48 godzinach przeszłam do wykonywania zabiegu na całe ciało. Oczywiście, tak jak mówię, podkreślam to, bo no, nie każdemu może się to wydawać jasne, że najpierw golimy skórę, a później przeprowadzamy depilację, więc ja tak też zrobiłam i zabieg powtarzałam co tydzień. Tak było na samym początku i pierwsze efekty zobaczyłam po 3 tygodniach, bo włosków faktycznie zaczęło wyrastać dużo mniej i w niektórych miejscach były nawet takie placki, gdzie te włoski się w ogóle już nie pojawiały. Także no naprawdę wydaje mi się, że jak na 3 tygodnie to już był fajny efekt, ale tutaj, tak jak Wam też mówiłam, są te fazy wzrostu włosa, są różne kolory włosków na ciele, więc w jednym miejscu może być już placek po 3 zabiegach goły bez włosków, że tak powiem, a zaraz obok gdzieś jednak będą te włoski, bo kolor jest inny, są one oporniejsze na działanie tego światła i potrzebują tych serii po prostu więcej. Ale tak jak mówiłam, kluczem do sukcesu, do uzyskania tego pięknego efektu, pięknego, a zarazem po prostu jest to bardzo duża wygoda, bo później możecie na kilka miesięcy zapomnieć o owłosieniu, co jest w ogóle rewelacją, jest regularność i systematyczność. Jeżeli będziecie się stosować do wskazówek, do tego poradnika, który tutaj macie w zestawie, to gwarantuję Wam, że efekt będzie i będziecie oczywiście zadowoleni. Więc ja mogę Wam śmiało polecić to urządzenie, nawet jeżeli nie chcecie dla siebie albo już macie, to na przykład sprezentować komuś bliskiemu jakieś urodziny czy jakaś inna okazja. Myślę, że każda kobieta będzie z tego zadowolona, jak pomyśli sobie, że już za jakiś czas będzie miała spokój z owłosieniem na jakąś tam dłuższą chwilę, a później coraz dłuższą i coraz dłuższą. Także jeżeli chcecie komuś podarować albo sobie kupić, to ja mam dla Was kodzik rabatowy, który działa na stałe. Wpisujecie sobie w koszyk lusiak15. Na takiej kwocie, jaką jest cena depilatora, to 15% robi naprawdę bardzo fajną zniżkę.
I on działa, nie wiem czy to powiedziałam, na stałe, natomiast jak są jakieś tam większe takie akcje promocyjne, no to wiadomo, że nie będzie się łączyć, ale tak to cały czas macie w użytku, więc jeżeli te urodziny czy jakaś okazja jest za kilka miesięcy, to spokojnie będzie można nadal skorzystać z tej zniżki. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba taka aktualizacja po roku użytkowania depilatora. Ja myślę, że jest to naprawdę coś fajnego, bo możecie w końcu usłyszeć też, jak po dłuższym czasie to urządzenie się sprawuje, a nie tylko na samym początku. Także no, czekam na Waszą opinię, czy podoba Wam się taki format. Jeżeli tak, no to będę starała się po prostu częściej takie aktualizacje robić. A tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!
Pamiętajcie również, że depilator IPL, który Wam tutaj pokazuję, jest profesjonalnym urządzeniem i wyrobem medycznym, a pełną informację macie w opisie.